Siemaneczko, skurwysyny, z tej strony MEGAKOPARKA15, a dzisiaj zagramy w kręgle. Tylko musi wczytać, bo to nie wczytało mnie jeszcze. O! Kontynuuj. Zamknij. Coś się stało. Co mi się stało? Jestem długi. Czy można wyciszyć muzykę? Dziękuję, bo ja mam... O, wyłącz. Dobrze. Ja nie mogę słuchać muzyki, bo moje uszy. Interakcja. Nie znam, nie wiem co mówi. Nową. O, mam strzałkę. Idziemy tutaj, będziemy grali. Przytrzymaj, aby wyjść. Bariery dla początkujących? Nie. Następny. Rozpocznij grę. Będę grał samemu. Sam ze sobą. Weźmiemy kulę. 11. O. A. Aha, to tak działa. Zostało. Ten, co zrobił. Jesteś mistrzem. Cześć. Weźmiemy kulę. Weźmiemy 10. Tak. Została mi jedna. Twoja kolej. 10. Środeczek. No prawie wszystkie. Twoja kolej. No wiem, że moja, bo gram samemu. Zbiłem wszystkie! Jestem mistrzem! UFO zabrało.
Ale ja wygrałem, bo ja gram samemu. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda. O, można usiąść. A ja byłem kiedyś na kręglach i to wyglądało bardzo podobnie. Tylko że nie byłem tam sam, bo byłem ja i był... A czy to ważne? Sprawdźmy, jak wygląda tutaj. Tutaj. Arkada wideo. Czy to są maszyny? Czy można grać na maszynach? Dobry. Coiny. Nie działa. A ja chcę zagrać na automatach. A w to można? Też nie można grać. Dużo osób tu gra w kręgle. Ty, ja go znam. To jest koszykarz. Cześć. Ja cię znam. Cześć. A to co to? Śmieszny szczurek. A to też jakiś jest. K-pop. Tutaj co tu jeszcze? Kto jest tu jeszcze? Śmieszne osoby. Tą widziałem kilka razy na innych mapach. Ona chyba często gra w gry. No. Tu są stoliki, jest bar, można czegoś się napić. Cześć, masz coś nad głową, mogę z tobą pogadać? Tu jest bilard, krzaczek jakiś, obrazy są. I co tu jeszcze jest? Tu są jakieś stoliki, można sobie zjeść. I tam jest sklep jeszcze, o, to tam pójdziemy. Co tu jest? Cześć, można z tobą pogadać? Nie można. Tu jest złota kula. Tu są jakieś inne kule. Kręgiel sobie tutaj macha do mnie. Cześć kręgiel! Są ubranka. I kule jakieś. Tutaj wyjście jest, ale tu nie można, bo to jest wyjście dla pracowników. Tu jest wyjście. O, można wyjść. Tak się prezentuje miasto.
I teraz tak. Tak wygląda kręgielnia. O, tutaj też ktoś jest. Cześć, można z tobą porozmawiać? Nie można, zepsute. Tutaj jest park. O. No 19 punktów. Można w parku sobie usiąść. Na przykład. Masz prośbę do nawiązania do znajomości. A ja nie znam. Tutaj jest pomnik jakiś. Tam są jakieś blokady. Więc tylko tutaj. Moja kolej. Pobiegnę tam. Nie można biec. Nie można. Kręgle machają mi kula. Kula ma okularki, haha. A jakbym ja chciał zakończyć grę? Cześć. Chcę zakończyć grę. Zamknij. O. O, na czerwono to pewnie jest to. Cześć. Tak by się prezentowało. To to jest. Otwórz sklep. Tu można kupić. Pomidorek. Ile mam? O, nie mam. Efekty, animacje. Monety. A to za robuxy, to mnie fajnie. Tutaj są najlepsi kręglarze. I o, taka osoba tyle punktów uzbierała, a tutaj tyle kręgli ktoś zbił. To jest ta sama osoba. Musi być bardzo dobra. Cześć. Ciebie też kiedyś widziałem. Szczurek sobie idzie. I K-pop też za nim. No cóż, to na ten odcinek by było tyle. Jak ktoś chce ze mną zagrać w kręgle, to proszę pisać w komentarzach. Do widzenia!